Cześć, witajcie, kolejny sprzęt. Tym razem beczka 17 tysięcy litrów. I ona jest jeszcze z aplikatorem. Aplikator jest do tej beczki. Tak to wygląda. Jest to starsza beczka, ale sprawna. Hamulce pneumatyczne. Ta opona bardzo ładna. Jest to beczka LOMMA. Wszystkie osie reserowane. Beczka jest OCYNK niemieckiej marki LOMMA. I do niej jest jeszcze tutaj na tył zaczepiany aplikator kompletny. Typ GT17, 17 tysięcy litrów. 2002 rocznik tej beczki. Tak to wygląda. Jest kolejna tabliczka. Także zapraszam do oglądania, do testowania. Jeszcze jest do niej sterownik do tego aplikatora. Na tył, także duża beczka w ocynku z aplikatorem w świetnej cenie. Pozdrawiam, do usłyszenia i zapraszam do nas na plac.